Wszystkim kobietom chcielibyśmy dzisiaj życzyć z okazji waszego święta dużo szczęścia, pomyślności, wytrwałości, a przede wszystkim spokoju.
Spełnienia marzeń, radości, miłości,
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności w dniu waszego przepięknego święta.
Wszystkiego najlepszego.
Spełnienia marzeń, dużo pieniędzy.
Dobrego chłopaka. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, zdania matury, dobrych, uczciwych chłopaków.
Szczęścia, zdrowia i słodyczy oraz Damian.
Andrzej Kobietom życzy.
Chciałbym Wam serdecznie złożyć najszczersze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo miłości i radości.
Składam najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, miłości. Cóż jeszcze? Zadowolenia z życia, zadowolenia z pracy. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego!